Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dokładnie 2 tygodnie temu naszą gminę właściwie, można powiedzieć, dotknęła trochę sytuacja kryzysowa w takim sensie, że mieliśmy kilka zachorowań na koronawirusa i w związku z tym tak z dnia na dzień ponad 100, a właściwie około 130 osób musiało otrzymać decyzję dotyczącą rozpoczęcia kwarantanny. Dzisiaj wiemy, że tych zachorowań były tylko 3, że ta kwarantanna i badania i testy, które były wykonywane dla tych osób w kwarantannie, nie wykazały kolejnych osób chorych. W związku z tym myślę, że wszyscy powinniśmy się z tego cieszyć. Tych osób w kwarantannie na dzień dzisiejszy jest około 30 i z każdym dniem ich ubywa. Myślę, że za kilka dni, jak miną kolejne terminy, to będzie kilka osób, nie więcej. Trzymam kciuki, mam nadzieję, że też nie będzie nowych zachorowań. Więc te środki ostrożności, które wszyscy w pewnym sensie ponownie zaczęliśmy stosować, mam na myśli zakładanie masek w sytuacjach, kiedy wchodzimy do pomieszczeń zamkniętych, zaczęły być stosowane i z tego się bardzo cieszę. To, co dzisiaj też do Państwa mówię, nie chciałbym, żeby spowodowało, że znowu poluzujemy swoje zachowania. Ten przepis i to obostrzenie dalej obowiązuje i powinniśmy to stosować, jeżeli chodzi o maski, zakładanie tych masek w każdym pomieszczeniu zamkniętym. Też bardzo o to proszę, bo to naprawdę pomoże nam uniknąć następnych tego przypadków. Ale w związku z tą normującą się sytuacją też chciałbym poinformować, że dnia dzisiejszego zdejmujemy barykady z urzędu, tak mówiąc kolokwialnie, to znaczy, że dzisiaj już, najpóźniej jutro drzwi urzędu będą otwarte i każdy z Państwa będzie mógł swoje sprawy załatwiać bezpośrednio. I bardzo znowu zwracam uwagę i bardzo proszę o to, żeby zakładać maski, dezynfekować ręce przy wejściu do urzędu. Te urządzenia tam funkcjonują. Może być lekki problem, przynajmniej jeszcze przez kilka dni, jeżeli chodzi o sprawy związane z podatkami, ponieważ tam jeszcze te panie są na kwarantannie, ale myślę, że za chwilę będą wracały do pracy i będziecie Państwo wszystkie sprawy, które są niezbędne do Waszego funkcjonowania w urzędzie załatwić. Życzę wszystkim dużo zdrowia i dużo odporności, oby tego typu sytuacje w przyszłości się nie powtarzały. Przy tej okazji też może taki komunikat, który głównie kieruję do osób starszych. Otóż Chcielibyśmy, żeby już w tym sezonie, i tak zrobimy, to będzie wszystko zależało też od zgody każdej osoby. Chcemy zaproponować osobom starszym powyżej 65 roku życia jeszcze przed sezonem jesienno-zimowym darmowe szczepienia, jeżeli chodzi o szczepionki na grypę. Komunikaty, informacje w tej sprawie na pewno ukażą się w terminie późniejszym i każdy, kto będzie chciał się zaszczepić, będzie mógł to zrobić i nie będzie musiał za to ponosić kosztów. Jeszcze raz dużo zdrowia i dużo odporności.